Jeżeli nie chcesz przegrać życia, zacznij żyć. Cały poprzedni rok nagrywałam cykl o wdzięczności, o tym, że warto być wdzięcznym. I to jest jedna z takich lekcji w życiu, która jest potrzebna każdemu z nas, żebyśmy schodzili z tematu narzekania na rzecz bycia wdzięcznym. I czyż ja dzisiaj pośród tych okoliczności przyrody, wszędzie grzmi, wszędzie błyskawice, jest ciemne niebo, ja jestem gdzieś w trasie, tak? Ale jestem wdzięczna, wdzięczna za ten dzień, za to wszystko, co się dzisiaj stało. Jestem wdzięczna za okoliczności przyrody, za to, że Bóg do mnie przez nie mówi. I myślę sobie o tym, że jest ważne w życiu kierować swoje myśli do Boga. Człowiek, który nie chce przegrać swojego życia, musi złapać tę łączność z Panem Bogiem w swoim życiu. Musi chcieć odnosić się do Niego, bo jak patrzysz na tą przyrodę, patrzysz na tę burzę, na to całe piękno, myślisz, na pewno jest ktoś, kto to wszystko czyni. I to zmienia atmosferę w tobie. Dam dzisiaj wam taką lekcję, że jeżeli chcecie zmienić atmosferę w sobie, to chcecie dołożyć sobie jakiejś radości, to przyjmijcie właściwą postawę ciała. Jeżeli chcecie czuć się pewni w tym, że jutrzejszy dzień będzie cudowny, przyjmijcie właściwą postawę ciała. Ja sobie dzisiaj kupiłam durnowatą, kolorową czapeczkę, bo, bo chcę, żeby moje życie takie było. Bo chcę przyjmować taką postawę, nosić takie rzeczy i zachowywać się w określony sposób. Więc jeżeli nie chcesz przegrać życia, zacznij żyć. Zacznij cieszyć się tym, co jest wokoło i zacznij sam siebie nastrajać w kierunku, w którym będziesz czuł wewnętrzną radość. To możesz zrobić sam dla siebie. Nigdy nie pozwalaj, żeby okoliczności wpływały na ciebie negatywnie, ale sam prostuj się, podnoś wysoko brodę i mów, jutro następny dzień i na pewno będzie dobry. To wiele zmienia w naszym samopoczuciu i w tym, jak przeżywamy następne dni.